Bardzo, bardzo proszą. I przekazali już to, co Polska chce. Przekazali całą listę potrzeb do NATO, bo jak bardzo tak chcemy pomagać przez NATO, proszę bardzo, NATO ma. Spytajcie, sprawdźcie, wysyłajcie. Tylko wie pan, tutaj nie jest, <clears throat> że tak powiem, NATO wysłało dostatecznie dużą ilość sygnałów, pomagajcie. Teraz potrzebne są normalne, dwustronne rozmowy o tym, gdzie, w jaki sposób i jaki sprzęt ma trafić. I dlaczego Polska ma obowiązek się tym zająć? Dlatego, że oczywiście każdy tego typu sprzęt wymaga po pierwsze jakiegoś przeszkolenia, po drugie wymaga serwisu i oczywiście bardzo trudno jest to organizować z odległych i dalekich Stanów Zjednoczonych czy gdzieś z innych krajów Europy. My mamy z tym łatwiej, bo nawet bariery językowej nie ma. I trzeba sobie jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Co to jest NATO? Znaczy, jaki tam jest udział poszczególnych krajów? Jaki tam jest udział Amerykanów? No, 90%? 80%? Prawie 100, tak? Otóż Ameryka oczywiście już pomaga, ale ich pomoc nie będzie tak skuteczna jak NATO.
Ale wysyłają im te noktowizory i tak dalej?
Tak. Oczywiście, że wysyłałem. Tylko wie pan, bardzo trudno jest realizować tego rodzaju pomoc z dalekich Stanów Zjednoczonych. Choćby z powodu też właśnie pewnej bariery językowej, chociaż znów Ukraińcy akurat angielskim się posługują w wielu miejscach biegle. Ale jak powiadam, to jest trudne. Nam te rzeczy realizować dużo łatwiej. Ale dlaczego my powinniśmy to robić? Dlatego, że w tej części Europy, i to już wiadomo od 100 lat, panie redaktorze, i pan to też wie, jednym z najważniejszych strategicznych paktów, ważnych dla bezpieczeństwa Europy, tej części Europy i w jakimś sensie świata, to jest pakt <clears throat> między Polską a Ukrainą. Do tego z czasem dziś możemy dołączyć Litwę, dołączamy, tak, w tym właśnie batalionie. Z czasem dołączamy Białoruś.
No dobrze. A co ten batalion, pana zdaniem, żeby jeszcze to wyjaśnić?
I dzisiaj, nie będziemy wracać do batalionu. Dzisiaj <laughs>
Ja wracam do batalionu.
jest pora na to, żeby ten pakt budować, bo tego typu pakty obronne działają wtedy, kiedy zainteresowane kraje mają w tym interes. Otóż my mamy w tym interes, a NATO wie i rozumie tą sytuację perfekcyjnie. I dlatego NATO w Ukrainie jest obecne, dlatego ma tam swoich oficerów, ma tam swoich fachowców i zajmuje się dzisiaj tym właśnie, jak pomagać, jak koordynować pomoc w Ukrainie. Nic nie zrobi, jeżeli polski minister obrony, gospodarki i premier odmawia tej pomocy.
To muszę...
Bo problem, panie redaktorze, polega na tym, że my po prostu aktywnie odmawiamy tej pomocy, a na granicy aktywnie ścigamy wszelką pomoc wojskową dla Ukrainy. Po prostu zatrzymujemy wszystko, wszystko, co się da. Potrzebujemy do tego tylko pretekstu.
Czyli